Akt poczęcia miał miejsce bez świadków, a rodzice nic zeznać nie chcieli. Przypłaciłem ich wpadkę odsiadką w łonie ciemnym i ciasnym jak cela. Odpękałem swój wyrok do końca, całe dziewięć na szczęście nie lat. I po długich, milczących miesiącach wyprysnąłem nareszcie na świat. Dziękuję wszyscy święci, że ten cud spowodowaliście, że ojciec z matką właśnie mnie począć zdecydowali się u schyłku tych koszmarnych lat, a teraz legendarnych wręcz, gdzie każdy jeden rad nie rad dostawał po dwadzieścia pięć, tam nieprzerwanie człowiek marzł, pracował pełną parą sąd. Niektórzy żyją, są wśród nas, wrócili jakoś z mroźnych stron. Myśli moje, za mało konkretów, poderwijcie się raźniej do biegu. Więc wyszedłem na mocy dekretu w pierwszych dniach trzydziestego ósmego. Z tą odsiadką to jednak jest draństwo, ktoś ma umie po mordzie jak nic. Więc w domu przy pierwszej Mieszańskiej urodziłem się wreszcie by żyć. Dzień w dzień od rana po mieszkaniach za parawanami ścian. Sąsiedzi wódkę z sąsiadkami popijali sobie tam i tętnił życiem wszerz i wzdłuż budynek komunalnych nasz. trzydzieści osiem kilitek plus, do tego jeden wspólny sracz, tam nierozpaczliwy człowiek marzł i wtulał się w wystygły piec. Tam zrozumiałem pierwszy raz, jak bardzo ważna forsa jest. Nie lękała się syren sąsiadka, więc i matka przywykła stopniowo. Zaś co do mnie rosłego trzylatka, kpiłem sobie z tych ich bombardowań. To co z nieba, nie zawsze od Boga, gasić bomby szli ludzie na dach. Pomagałem dyżurnym jak mogłem, w wiadereczku nosiłem im piach. A słońce przez dziurawy dach strumieniem złotym lało się na Jewdokim Kirylycza i Gisję Mołsyjewnę. Wiesz coś o synach Jewdoki, bez wieści zaginęli gdzieś, a twoi żywi jak tam im, pazgiska jaka równość jest, żydowska znaczy ruska łza. Tak samo płakaliśmy, bez wieści zaginionych ja, bez winy posadzonych ty. Pomalutku z pieluszek wyrosłem, żyłem sobie wesoło i fajnie. I wołali mnie te, niedonosek, chociaż donos był całkiem normalnym. Z okien czarne zrywałem zasłony, jeńców pędzą, więc oto ten krzyk. I wracali ojcowie do domów, które czasem już były nie ich. A ciocia Zina bluzkę ma japońską i niemiecki płaszcz, a ojciec Wowki przyniósł dwa toboły i zegarków garść. Japonia padła, wzięty raj, walizy pełne wszelkich dóbr, trafijny raj, zdobyczny kraj, wszystko to na wschód, na wschód, na dworcu rozbeczałem się, gdy ojciec mnie na ręce wziął, a wokół nas kołował się tłum mężów, braci, sióstr i żon. Wódkę pili, dzieciaki ściskali, rozklejali się i potem trzeźwieli. I płakali ci, co doczekali, ci, co nie doczekali, milczeli. Potem metro ojcowie kopali, nam gówniarzom mówili zaś tak: korytarze się kończą ścianami, a tunele prowadzą na świat. Mój kumpel Witka równego ojcowskich nie chciał słuchać rad, z domowych korytarzy wprost w więzienne korytarze wpadł. Lubił on własne zdanie mieć, na pięści czasem o to szło, do ściany mnie przyparli, lecz pod ściankę postawili go. Rodzice udzielali rad, nie dostrzegając ani rusz, że my patrzyliśmy na świat zupełnie samodzielnie już. Trwały męskie rozmowy do rana, tym co starszym sypały się brody. I tęsknili dzieciaki po bramach do prawdziwej frontowej przygody. Razem z wojną skończyło się życie, marsz do szkoły i matmy się ucz. Lecz chłopaki zrobili odkrycie, pilnik da się przerobić na nóż. Jak w masło wejdzie taki nóż, przeżartą nikotyną pierś, dosięgnie ostrzem czarnych płuc, gotowy szybko zadać śmierć. Bez noża chodził tylko tchórz, więc kombinował kto ma łeb. Od jeńców można było nóż zhandlować za cywilny chleb. Czas na zabawach mijał nam i nie wiadomo nawet jak. Romantycy z wilgotnych bram wciągali się w złodziejski fach. Takie czasy i sprawy bywały, było życie i ceny spadały i płynęły jak trzeba kanały i na końcu gdzie trzeba wpadały. Dzieci byłych walecznych frontowców opuszczały rodzinny swój dom, korytarze i bramy zaś prosto za polarny powiodły je krąg. Akt poczęcia miał miejsce bez świadków, a rodzice nic zeznać nie chcieli. Przypłaciłem ich wpadkę odsiadką w łonie ciemnym i ciasnym jak cela. Odpękałem swój wyrok do końca, całe dziewięć na szczęście nie lat. I po długich, milczących miesiącach wyprysnąłem nareszcie na świat.
Dziękuję wszyscy święci, że ten cud spowodowaliście, że ojciec z matką właśnie mnie począć zdecydowali się u schyłku tych koszmarnych lat, a teraz legendarnych wręcz, gdzie każdy jeden rad nie rad dostawał po dwadzieścia pięć, tam nieprzerwanie człowiek marzł, pracował pełną parą sąd. Niektórzy żyją, są wśród nas, wrócili jakoś z mroźnych stron. Myśli moje, za mało konkretów, poderwijcie się raźniej.